Siemka wszystkim, Aresek was wita i ja. Ares, Ares, pokaż się, jak wyglądasz. <laughs> e, jestem tutaj, między tą ulicą a tą. Pamiętacie ten krzyż? Tutaj sprzątałem. Zebrałem te opony, co tu leżały, trochę śmieci, wiadomo, co tu tak ładnie dbają o to wszystko. Super, super. Tam oczywiście te kable w tych reklamówkach dalej zostały. Trzeba będzie chyba je dzisiaj zwinąć. Zobaczymy, jak tu pójdziemy, bo tu jest tak. Tam za tą drogą jest las. Tu jest droga szybkiego ruchu. Tu jest droga taka trochę inna. <laughs> Nie szybkiego ruchu, nie aut jeździ, ale jest las. I tu, jak pójdziemy tędy, to się poszerza, bo ta droga idzie w lewo, ta idzie w prawo i tu będzie las znowu. Po prostu tak, no idziemy, no jak im, im dalej się głębiej zapuszczę w ten las tu, to będzie szerszy. Będzie normalny. Bo teraz jest na razie początek, to jest taki skrawek. Przeciętych drogami. Teraz sobie tu pójdziemy. Tu będziemy sobie śmieci zbierać. To jest normalka. Już tam jaką butlę widzę. I folio oczywiście. I teraz tak. Ja muszę to brać. Osobno to będę brał. Mój wózeczek oczywiście. Tu będę brał butelki. Yy, ze szkła. A tutaj wszystkie folioki, wszystkie inne rzeczy do wózeczka. Jeszcze chciałbym zawodowego pozdrowić <laughs> z Cieszyna, Roberta. Yy, przyjacielu, chciałem ci powiedzieć, że dzisiaj po tych śmieciach, bo śmieci są dla mnie najważniejsze, żeby iść zrobić wypad do lasu i pozbierać. Pojadę na pocztę i coś ci tam wysyłam. Także nie wiem, czy jutro, czy pojutrze tam dojdzie do ciebie. Także pozdrawiam cię. Czekaj. Myślę, będzie ok. Dobra, a my zaczynamy zaczynamy to zbierać, no nie? No bo co?
No i... Aha. To muszę ze sobą brać jakoś. Tu jest buteleczka. Tą, po tą buteleczkę musimy iść. O! To co jest? Nie wiem. Zaczynamy to zbierać. Tu dajemy wszystkie plastiki. Bo jak wezmę te worki tam z tymi, tymi kablami, oczywiście yy, tylko, jak to mówią, okorowanymi. <laughs> No ja zbieram tylko te okoro, yy, te powłoki plastikowe. <laughs> No i tu sobie pójdziemy. Mówiłem, że tu przyjdę. Widzicie, już się tu rozdwaja. Tam jest alejka i tam. I tak powoli. Ares! No. I tu widzicie, tam jest ten krzyż. Widzicie, jak to wygląda? Bo tam fajnie ludzie sprzątają, wszystko jest fajnie, no nie? Jest krzyż. Ale patrzcie. Wymieniają po prostu te znicze, kwiaty. Tylko, tylko ja się chciałem teraz zapytać, bo szanuję to, co robią. Fajnie wszystko. To ja się zapytać chciałem, gdzie te kwiatki sztuczne, bo tam większość sztucznych jest, gdzie oni wyrzucają, no nie? Patrzcie. Widzicie? Zaraz wam powiem, to jest. Tu jest jakieś dziesięć metrów do tego krzyża. No może piętnaście. Czekaj, Ares. Gdzie to wszystko leży? Gdzie to wszystko leży, ja się pytam. Patrz. Widzicie? Co ja mam o tym myśleć? Patrzcie. Co to są? Znicze? Ależ mi nie, niespodzianka. Ja już myślałem, że ludzie, którzy dbają o właśnie taką kapliczkę, takie krzyże, tam jest fajnie czysto, to przecież wymienią te znicze, wymieniają te znicze do reklamówki, do reklamówki, wyrzucą to w domu, no nie? Ale po co? Jak człowiek ma mieć opinię? No i tak to wygląda właśnie.
Jest jeszcze buteleczka plastikowa. No widzicie? Kwiatuszki sztuczne, znicze. I weźmie do domu. Tam dba, ładnie, czyściutko, elegancko pod krzyżem posprzątane. Wszystko. Ale popakuje w świeże, wsadzi, ale te stare wyrzuci do lasu. Do lasu wyrzuci. Nie weźmie do reklamówki, tylko do lasu. Niedobrze mi się robi. Niedobrze. Myślałem, że ludzie, którzy naprawdę opiekują się tym krzyżem i tu fajnie jest, będą na tyle odpowiedzialni, żeby te parę zniczy, parę jakichś tam rzeczy wziąć ze sobą. Ale po co? Lepiej do lasu wyrzucić. No i tak to właśnie jest nasze polskie społeczeństwo. Do kościoła chodzą, modlą się, kapliczki zakładają, robią, ale wszystkie wokoło wszystko śmiecą. Tak to wygląda właśnie. O, nie będę gadał za dużo, bo potem mnie będą wyzywać, że jestem jakiś, jestem jakiś anty, rogi mi rosną, ogon mam, albo jakieś takie rzeczy. Dlatego nic nie powiem, tylko widzę, co oni tu robią. Jestem niemiło zaskoczony. No ale no co zrobić? No, ze zniczy. Napiszcie, co o tym myślicie. Ja nie mogę za bardzo powiedzieć, bo tak jak mam, mówię, znajdą się ludzie, którzy zaraz mnie skrytykują. Powiedzą, że jestem diabeł, że jestem diobeł. <laughs> Tylko kto tu jest ten diobeł? <laughs> Czy to tak trudno wziąć do reklamówki i wyrzucić śmieci jakieś? Naprawdę? Znicze stare.
Ja wiem, że tu nie ma, żeby gdzie wyrzucić, no ale to nie jest tyle tak dużo tego, żeby, żeby to do lasu wozić. No naprawdę, no. Ech, nie upamiętają się ci ludzie. Nie ma takiej możliwości. Żadnej. Nie wiem, co to jest. O! To jest wlew paliwa chyba. To muszę wziąć tu do wora. Woreczek. O jest, ale ciężko. Dobra. Przejdziemy się kawałek. Zawsze coś się posprząta. Jeszcze muszę na tą pocztę jechać. Po sprzątanku. Dla zawodowego to wysłać. No i tak powolutku, powolutku. Uwierzcie mi, że tu ludzie nie chodzą na spacery zazwyczaj. Tam gdzieś, tam dalej, tam są ładne ścieżki. Tutaj to nie, bo tu szosa, szum jest. Ale te znicze to masakra. No ja już dźwięk wyda- wydaję odpowiedni z worka. No. Ale powiedziałem, że tu wrócę. O, widzicie? Wysoki sądzie, to nie ja. To nie ja. To nie ja byłam Ewą. Patrzcie. Plastik. To jest wszystko plastik. To jest wszystko plastik. I to jest wszystko tam z tego krzyża. Wszystko z tego krzyża. Patrzcie. Widzicie tu jeszcze taki gąbka, co się wkłada te kwiaty do tego. A mrówek? O Jezus. Może mnie nie oblezą. Jakieś mrowisko albo co tu jest. Wiecie co? Ja to może zostawię tu na razie. Tu jest chyba w nim mrowisko. Na drodze to zostawię, tak. Żeby wylazły te wszystkie mrówki. O. Jak pójdę z powrotem, to to zapakuję. Jakieś wielkie te mrówki. Strasznie wielkie. Jak mnie oblezą, to to będzie ciężko. No.
Ach, myślę, że daleko nie zajdziemy. O, jaki fu, jaki syf. Ble. Ble. Chodź, Ares, bo cię mrówki obejdą. O, dobra. Zabieram. Idziemy dalej. No takie krótkie parę metrów. I znowu trzeba stanąć. Tu coś wisi na drzewku. Co to jest? Jakiś pasek. Nie wiem to z czego to jest. E, guma. Pakujemy. To do wózeczka. Do wózeczka. No muszę potrzymać drugą ręką, bo rękaw mi się obniżył. Tam widziałem jakąś butlę. Zostań! O, jak ja tam mam wleźć? A, jest, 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 jest. Jest. O, o, jeszcze jedna, popatrz. O, jest, naprawdę. Dobra. Idziemy dalej. Ech, tylko to musimy wsadzić. Już się ciepło robi. Już mi trochę za późno dzisiaj wyjechałem. Co prawda, to prawda, bo mogłem o siódmej pojechać. Ale jakoś nie umiałem się wyrobić. Koreczki. Pyk. I lecimy dalej. No nie, daleko tym nie zajdziemy. Folia. Kurde, już czternaście minut filmu. <laughs> Jak ten czas ucieka. Dobra. Tu po kawce sobie ktoś... O, to nie, to szkło. Moment, tu jest plastik. Ta pokrywka to jest plastikowa. A szkło? Szkło tutaj. O, ja. O, już się, już mi się tam stukło coś. Idziemy dalej. Jakaś wycinka była. O, i tak to wygląda. No Boże.
Czy ja to odkręcę? Nie ma szans. Trudno. Już prawie cały wózek. O Jezus. Tu gdzieś coś widziałem. O. Tu. Tu, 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 tu. Butla. Butla tu. Plastik tu. Ha. Tu jest jakaś część samochodu. I butelka. Ej. Butelkę weźmiemy. Jasne, że to, to wyrzucisz. Czy ja to połamię? Nie, no tego połamać nie idzie. To jest jakieś giętkie. O Boże. Co to jest w ogóle? Nie jestem mechanikiem samochodowym. Jak ja to mam wziąć? I to wyrzucić? Wiecie co, przejdę się tu kawałek jeszcze, bo już jest siedemnaście minut filmu. Zobaczyć. Teraz pauzuję, potem jeszcze najwyżej dogram kawałek. To i tak za, za dużo jest. Dobra. Pakowałem te. Oczywiście już przewróciłem, to już pakowałem, bo idę z powrotem, bo już mam pełno. Widzicie te kwiatki? No. Kurde, jak ja to mam wziąć? Idę do samochodu. Już nie będę miał gdzie tego zabrać w sumie. Plastiki. Dobra. O, jakoś to tam dociągnę chyba. Spróbuję przynajmniej. Widzicie ten? Tak mogę szarpać. Ha, już, już, już. Już za niedługo będę w samochodzie. Daleko w sumie nie zaszłem, a już tyle śmieci. Ha. No wiadomo, im głębiej, tym mniej, ale... No i właśnie, te śmieci, te wszystkie to są stąd. Właśnie to są stąd te znicze. No. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Ciężko mi cokolwiek powiedzieć. Nie chcę być no, wrogiem publicznym numer jeden. O Boże. Otworzymy samochód.
Mhm. No i jeszcze powiem wam, tutaj trochę było posprzątane, no nie? Tak. Te plastiki, to to wszystko było powzięte. Te worki jeszcze tu są. Nie wiecie co? Te wory, one są rozwalone. A ja nie mam do czego to wziąć. Chodź tu, Ares. Ares! No wszystko porozwalane, no. Może jeden choćby udało mi się wziąć. O! O, o, o! To najwyżej ten wsadzę. Może się nie rozleci. O! Dobra. W las. <laughs> Ten jeden. To już będzie jeden mniej. Jeszcze dwa zostaną tu i jeszcze trochę śmieci. Dobra, ten wózeczek damy tu. Pyk. Szkło damy tu. Tam jest jeszcze plastik oczywiście. E, dobra. Z tej strony musimy to spakować. Chodź tu, Ares. Do samochodu. Pakujemy. No i widzicie, już jest tyle w samochodzie. Ares się zmieścił. Otworzymy mu szybę. I z drugiej strony też. Jest syf. Jest syf. No i tak dziennie. Dziennie po troszku. No i tyle. No co ja mam więcej zrobić? Nie mogę nic więcej zrobić. No to trzymajcie się, no. Nie będę zakończał takim brzydkim widokiem, to przynajmniej takim zakończę, takim ładnym. A co do tych ludzi, to powiem wam, masakra, masakra. To trzymajcie się, pa pa, do następnego.